O, właśnie el fishawy. Jesteśmy właśnie na śniadaniu i mamy oto takie pyszne śniadanko dzisiaj. Całkiem fajnie. Bo to wiecie, wszystko kosztuje grosze, ale zamiast samej suchej bułki można kupić jeszcze jakiś taki fajny, to jest coś placek trochę na słodko, z takiego ciasta francuskiego.
On jest taki słodko-słony.
Słodko-słony, mm, pyszny jest bardzo. Takie paluszki pewnie też kosztują po prostu grosze, ale no naprawdę wystarczy pomyśleć, dołożyć dosłownie przez hotel kilka groszy i mamy super fajne śniadanie. Jeszcze jakiś jogurcik.
Mój ulubiony dżem.
Chociaż wolimy omleta niż jajko na twardo, ale ogólnie bardzo fajnie tutaj na śniadanie. Nieźle, jeszcze zaraz będzie kawa. Więc nie jest najgorzej ze śniadaniem. No i z takim pięknym widoczkiem na Kair. No i przyszły jeszcze, to są soki, soki jabłkowe, znaczy strasznie słodkie, taki się napój jabłko smakowy. I smacznego śniadania życzymy w takim razie.
Tak jest.
Jesteśmy właśnie, okazało się, że na syryjskim jedzeniu. E, Kasia będzie jadła falafela, a ja takiego kurczaka kebaba w, w jakimś chlebku. A pan właśnie kroi świeże mięsko, ale super. Mm. Pierwszy raz jemy dopiero kebaby w, w Egipcie, nie jedliśmy do tej pory. No są bardzo dobre. Mm. Mm. Ja mam mm, jakąś, nie wiem jak to w sumie nazwać, szawarmę z, z kurczakiem, a Kasia ma z falafelem. Jest w środku taki jogurt czosnkowy, bardzo dobry. Pikle. Nie jest zupełnie pikantne. Bardzo dobre. I za dwa takie te zapłaciliśmy trzydzieści pięć, czyli siedem złotych za, dwa, za dwie takie, dwa takie kebaby. A idziemy teraz na bazar, jak on się nazywa?
Khan el Khalili.
Khan el Khalili?
Mhm.
Już raz na nim byliśmy, ale idziemy jeszcze raz, bo wtedy byliśmy tak tylko dosłownie na chwilę.
Tacy zamotani w ogóle byliśmy.
Pierwszego dnia chyba, czy drugiego.
My dopiero wyszliśmy, ale niestety jest już ciemno, bo jest już po szóstej chwilę, a o szóstej jest zachód słońca. Myślałem, że dzisiaj wyjdziemy trochę wcześniej, ale jeszcze coś musiałem porobić, coś porobić. Jeszcze się zanim zebraliśmy i jest już ciemno. Więc tak praktycznie codziennie wychodzimy na miasto poza weekendem, jak już jest ciemno. No niestety. Ale nie ma tego złego, ponieważ w Kairze przynajmniej i też niewykluczone, że w całym Egipcie e, właściwie miasto nie śpi. Nie ma problemu, żeby tutaj chodzić na jakieś bazary, na jedzenie, do sklepów nawet e, późno wieczorem. Do północy spokojnie wszystko jest pootwierane, do, do jakiej do jedenastej. Jedzenia są otwarte o pierwszej, drugiej, trzeciej.
Ja mam wrażenie, że czasami są otwarte dwadzieścia cztery.
Nie ma. <laughs> No.
Dzisiaj właśnie, bo mieszkamy w takiej ruchliwej teraz ulicy, gdzie jest dużo knajp, to mam wrażenie, że całą noc coś się działo.
Pewnie tak. Mam pod blokiem kilka właśnie knajpek z jedzeniem. O. I pod tym względem właśnie nie ma problemu, że wychodzimy późno, bo e, jest wszystko po prostu pootwierane. Nawet ostatnio chodziliśmy na zakupy, szukałem jakiejś bluzy.
No i to jest fajne.
Było chyba po jedenastej, normalnie sklepy pootwierane. Nie ma tutaj problemu. Ale dzisiaj jest korek. I tu już zaczyna się bazar. Tutaj kończy się już taki bardziej lokalny bazar, tam w tą stronę jest bardziej lokalny, ale nie mogę za bardzo nagrywać, bo jest taki ruch, tak ciasno, że nie da się po prostu. A tutaj już się zaczyna taki bardziej turystyczny, są z pamiątkami, jakieś magnesy, figurki i tak dalej, takie chłam turystyczny. I w tamtą stronę już jest właśnie bardziej taki turystyczny. I tu jeszcze jakieś fajne sklepiki, ale fajnie. Ale tutaj już nie są tacy, tak. A, okej. A, okej. <laughs> Shukran.
Nie no, bywają tutaj mili, ale też jest sporo właśnie już takich tutaj niemiłych, natrętnych naciągaczy, naganiaczy. Do właśnie, żeby coś kupić. Przed chwilą Kasia kupowała taką saszetkę i pan był bardzo miły. Dopóki Kasia kupiła, nie dała mu pieniędzy, a już jak wydawał jej resztę, to już był,
W ogóle tyłem, a nawet się do mnie spojrzał, tylko dał mi jakieś te pieniądze, jak idź, dobra.
to już był niemiły, bo wytargowaliśmy z nim z trzydziestu pięciu na dwadzieścia pięć funtów. A teraz idziemy do kawiarni, jak ona się nazywa? El, El Fishawy. Idziemy do El Fishawy, ona to się znajduje na końcu. To kul-, kultowa kawiarnia, która ma siedemset lat. Tak? Nie, nie, ile ona ma? dwieście. dwieście pięćdziesiąt lat, a ogólnie ten cały suk, ten bazar ma siedemset lat. O właśnie, El Fishawy, El Fishawy. Tylko niestety nie mam nigdzie miejsca, żeby usiąść. I tutaj też przychodzą całe wycieczki, bo to jest bardzo znany właśnie ten, ta kawiarnia i tu przychodzą całe wycieczki właśnie białych. Eee, I ogólnie tu dużo ludzi przychodzi. To jest właśnie Kasi nabytek, taki ten um, futerał na telefon, portfelik.
Tych futerałów na telefon to mam.
Mm.
Handlować mogę.
Bardzo fajny, za dwadzieścia pięć funtów, czyli za pięć złotych.
Tak, bo to jest i na telefon, i na pieniądze, ale dostałam od Mateusza naszyjnik w prezencie.
Mhm. O, jeszcze, jeszcze Kasia ma naszyjnik taki fajny. E, za ile on był?
No nieważne za ile, ważne, że dostałam.
E, no, właśnie. No i właśnie ten cały ten suk, ten bazar ma e, siedemset lat, czyli coś w okolicach tysiąc dwieście pięćdziesiąt, tysiąc trzysta, coś takiego. Więc jest naprawdę stary, bardzo stary. A ta kawiarnia, w której teraz jesteśmy, ta El Shawi, ma dwieście pięćdziesiąt lat. Ma dwieście pięćdziesiąt lat, więc też jest e, bardzo stara. O, tutaj mamy niestety, niestety tu jest sporo takich właśnie naganiaczy, jakichś zaczepiaczy. No tutaj jest miejsce turystyczne. No niestety tutaj już jest właśnie taki prawdziwy Egipt, strasznie nagobują, na, naciągają. Nie jest może już taki najgorszy, ale już jest taki, taki Egipt, jak pamiętaliśmy, więc, ale na szczęście to dosłownie w ten sposób jest tylko w takich miejscach jak tutaj i jeszcze kilku jakichś. Tak naprawdę jest bardzo przyjemnie, bo są mega mm, sympatyczni ludzie. Poza tymi kilkoma turystycznymi miejscami, więc no tu sprawdza się to, że e, ludzie skażeni turystycznie są, mm, są niemili, a ci tacy prawdziwi, niezwiązani z turystyką są naprawdę bardzo fajni.
Ale w tym roku nas jeszcze nikt nie kopnął.
A, no jeszcze nie, tutaj raczej...
I nie opluł. Tak jak kiedyś w Szarmie, nie, w Hurghadzie.
Tutaj raczej nie. Aha. Nie, to jest... Tu jest jeszcze w miarę w porządku.
O, i mamy kawę, kawę po turecku, to jest bardzo popularna kawa po turecku, a ja mam herbatę z miętą.
Niebieskie czajniczki. Te niebieskie czajniczki są tu od podobno zawsze.
Tak?
Tak, że to jest taki... Niebieskie czajniczki w Warszawie.
Mm, ale fajnie pachnie miętą.
Ojej!
O, i oczywiście pełno kotów. O, ale dobra, miętowa herbata, pyszna. A ty masz kawę z, karbon- z kardamonem?
Za, za te pieniądze musi być dobra.
Z kardamonem.
Mhm.
E, już poprzednim razem, jak to, bo jesteśmy teraz drugi raz, to jest dosyć drogo. Niestety dosyć drogo, ponieważ herbata kosztuje aż dwadzieścia funtów, jak na Egipt.
Jak na Egipt. Jak na Egipt.
dwadzieścia funtów, czyli cztery złote herbata kosztuje, a kawa, kawa pewnie będzie trochę droższa, kawa pewnie za trzydzieści będzie kosztować.
Wiadomo, za cztery złote w Polsce się nie napijecie herbaty, ale po prostu my mówimy o tym, że to jest na, na Egipt to jest dużo, bo my płacimy za herbatę u pana za trzy funty.
No, normalnie w takiej kanciapie przy drodze e, takiej lokalnej e, herbata kosztuje trzy funty, czyli e, ile?
sześćdziesiąt sześć groszy.
No, siedemdziesiąt groszy niecałe.
Więc za dwadzieścia funtów to my mamy u pana, wiecie.
No ale biorąc pod uwagę, że jesteśmy w kultowym miejscu, to w Polsce herbata pewnie kosztowałaby z dziesięć piętnaście złotych, więc i tak nie jest źle. I tu jest meczet Al-Husseina, ale fajnie wygląda. Znaczy taki jest z zewnątrz nie, niezbyt e, atrakcyjny, ale w środku, w środku sprawia wrażenie, że wygląda bardzo fajnie, ale my nie możemy tam do środka wejść. I tutaj jest cały rząd e, innych knajpek. E, do El Shawi trzeba troszeczkę trafić, to jest na odrobinę w głębi, trzeba do niej trafić odpowiednio, a tutaj jest, są ewentualnie inne knajpki, ale już nie mają takiej historii jak El Shawi.
Hello. Hello. Hello.
A tutaj dla fanów sziszy cały sklep e, z tematyką sziszy i są różne szisze i różne tutaj widać tytonie naczyte, wkłady i rurki fajne. Wow, ale wybór. Teraz czas na sok. Ale dobry. Good. O, i tutaj właśnie robimy sobie, znaczy zamówiliśmy sobie kawkę. E, taka lokalna kawka mega tania. Kawa złotówkę kosztuje bez mleka, a z mlekiem dwa złote. Ale super. Mamy tutaj koszari, czyli to jest makaron, ryż, e, smażona cebulka, to jest jakiś sos pomidorowy. A spróbuj tak sos, sam sos pomidorowy, jak on smakuje.
Sos pomidorowy z cebulą. To jest taki, wiecie, arabski smak, no.
Tak?
Tego się...
Jakiś, jakiś specyficzny trochę?
I w Turcji to tak smakuje, i, i w Egipcie, i w Tunezji.
Mhm.
Ja tak nie umiem zrobić w domu, nie wiem, jak oni to robią. To jest zajebiste.
Jemy dzisiaj kuszari w trochę innym miejscu. Zam- nie jesteśmy bardzo głodni, więc zamówiliśmy sobie po prostu jedną dużą porcję kuszari na dwie osoby i zjemy sobie wspólnie. E, teraz trzeba dodać trochę tego sosu, to jest chyba czosnkowy, mi się wydaje. Daj łyżkę.
I teraz sos chili. A widzisz, to jest taki trochę lepszy, bo nie taka sama oliwa.
Tylko żeby się nie okazało, że to będzie znowu tak pikantne, że japę wypali.
Mhm. To bardzo ostre. Jak my to zjemy? <laughs> O, jest, mamy różny makaron, kilka rodzajów makaronu, jest ryż.
Jest prażona cebulka,
No, prażona cebulka super, i ciecierzyca, i soczewica.
soczewica.
Mm, ale wygląda super.
Się nażremy na noc.
Zostaliśmy jeszcze w takich kubeczkach. Nie wiedzieliśmy na początku, co to jest, a to się okazało, że jest taka mm, sałatka, woda e, przyprawowa, tak to pan powiedział, spices water. To jest taka woda, smakuje jak e, woda spod ogórków, taka kiszonka.
Jest tutaj. Bo tu jest koperek, kolendra, sałata i wydaje mi się, że tu jest coś na, na coś podobnego do rukoli. To raczej nie jest rukola, bo oni chyba nie mają, ale coś podobnie smakuje.
Mhm.
To jest chyba posolone i jest to pyszne.
Takie ukiszone trochę.
Ja właśnie mam cztery porcje tego.
Mm, dostaliśmy ekstra porcję. Mi to tak średnio smakuje. Ale dosłownie tak jakby się piło wodę spod ogórków.
Małsonych.
Mhm.
O, to takie o. Mm. Mi to bardzo smakuje.
Jak cię przyczyści, albo, albo wzmocni, albo przyczyści. Dostaniesz takie lo-
Najpierw przesrę, potem wzmocni.
dostaniesz lokalnej flory bakteryjnej.
Mnie już po Indiach nic nie bierze.
<clears throat> Odpukać po ponad tygodniu. E, nie mieliśmy żad- zupełnie żadnych problemów e, żołądkowych.
A gra Robert Lewandowski.
A teraz tutaj jest mecz, gra, gra Bayern i gra Robert Lewandowski też, więc mamy tutaj Bolandę. Mamy już tutaj swoją herbatkę, bardzo dobrą herbatkę. I szyszę, zobaczcie, jaką mamy śmieszną sziszę, z czego zrobioną, z butelki po Golden Label. Więc taka <clears throat> porządna butelka i z porządnej butelki tutaj nawiercone po prostu otwory i zrobiona z tego shisha, ale pomysł, po prostu genialny pomysł. Można sobie samemu zrobić z dowolnej jakiejś fajnej flaszki, takiej dużej. I jest zajebista shisha. Mamy dzisiaj sziszę taha, ta. <clears throat> I oglądamy tutaj mecz z Lewandowskim.
Kurde.
Eee, I to jest tahana, tahana, jakoś tak, jab jabłkowy. Pan się ucieszył, że powiedziałem po arabsku, bo sprawdziłem, bo nie rozumiał, nie rozumiał apple. Sprawdziłem, jak się mówi po arabsku apple, tahana chyba. I pan się ucieszył. I tutaj właśnie w takim miejscu jesteśmy w Cafe Red. Bardzo fajnie. Ach, prawie, prawie Lewandowski prawie strzelił, Allah.
Była ostatnio bardzo dobra pogoda, a dzisiaj e, po południu zrobiło się chłodno i tak jak widzicie, to nie jest chyba smog, to chyba nie jest smog, tylko na, nawiewa jakiegoś takiego... E, raz na jakiś czas przychodzi podobno do Kairu taki wiatr i przynosi taki pył jakby z pustyni może.
To znaczy nie tylko do Kairu, po prostu w Egipcie taki wiatr, już nie pamiętam, jak on się nazywa, i dwa, trzy dni tak wieje, on nawiewa takiego, takiego pyłu z piachem, aż w zębach rzęzi.
Mhm. No. Nie fajnie jest. Jest właśnie przed dwunastą, to normalnie jeszcze są sklepy otwarte z, na przykład z warzywami. Tutaj właśnie też mnóstwo ludzi o, siedzi i ogląda mecze. Tutaj są sziszownie, herbatki, a my, o, tutaj zaraz mieszkamy. Piekarnia, cukiernia też jeszcze jest otwarta. Jest zaraz dwunasta, a tutaj też ludzie oglądają e, mecz. Pootwierane normalnie sklepy. Nie no, super. O, jesteśmy już w pokoju. O kurczę, całą mam taką kurtkę w tym kurzu. Masakra. Jest cała twarz też w kurzu. Nie wiem, co się właśnie, skąd tego nawiewa. Pewnie jest właśnie z, z pustyni prawdopodobnie, albo też po prostu jest wiatr. I na drodze, na drogach, na ulicy jest mnóstwo takiego kurzu. Może to po prostu się podnosi. I właśnie kurzy też w oczach mam. O kurczę. Wow, ale fajnie tutaj. Fajną mamy właśnie lokalizację, bo dosłownie sto metrów w tą stronę.
Mamy fajniejszą lokalizację teraz, dużo bardziej niż mieliśmy wcześniej. Uważam, że ta jest lepsza.
Mhm.
W sumie kilometr różnicy, ale, ale tutaj jest ciekawiej.
Tak, tak. Mhm. Mhm. Ale ta siszownia, ta szuszarnia trochę droższa jest niż, te, niż ta, do której chodziliśmy, ale tamta jest dużo dalej, tam w takiej gorszej dzielnicy.
Nie no, tutaj było w ogóle ładnie, ładne stoliki, wszystko, a tam to wiecie, takie po prostu jakby ze śmietnika trochę powyciągane te rzeczy.
Ładniej. Mhm.
Ale tam jest lepsza herbata.
No. E, tutaj herbata osiem funtów, czyli e, niecałe dwa złote. Shisha trzydzieści, czyli sześć złotych. No ogólnie za dwie herbaty i e, sziszę zapłaciliśmy czterdzieści sześć, no dałem pięćdziesiąt funtów, co jest z ostrością, czyli dziesięć złotych. Poglądaliśmy mecz, Lewandowski grał fajnie.
Pra- dwa razy prawie strzelił, ale nie wyszło.
Mhm. Chociaż ci Egipcjanie są za Liverpoolem, tak?
Liverpoolem, za Liverpoolem byli, no a ja...
Bardziej za Liverpoolem.
Uuu. No ale tutaj nie ma problemu, nie dostanie się chyba po ryju.
Ale tutaj nie ma problemu. Tu, tam co chodziliśmy na tą, na, do tego tańszego miejsca, to tacy bardziej e, starsi ludzie przychodzili, a tutaj znowu bardziej młodzież.
Ale też nie wiem, czy to nie jest przez to, że dosłownie obok nas jest y, uniwersytet amerykański.
Nie, Gre- coś z Grecją tutaj.
Ameryka, ale też jest amerykański uniwersytet.
Aha, pewnie tak.
I nie wiem, czy po prostu tutaj, bo to widać, że tacy studenci.
Mhm.
Dużo takich właśnie studentów.
Ale bardzo kulturalnie, wszystko fajnie.
Tak, że to tacy nie, nie takie, wiecie, gorsi, tylko właśnie widać, że tacy studenci z plecaczkami, z książkami, także Fajnie.
Więc całkiem spoko, fa-, fajnie jest tutaj, fajnie. O, jest prawie północ, więc zaraz czas, czas spać.
Czas, czas.
Czas spać. Jutro, jutro mamy w sumie ostatni dzień taki zwiedzania, bo co jutro jest czwartek, w piątek się przenosimy, mamy koncert.
W piątek się przenosimy na drugą stronę, nad, nad Gizę.
Mhm. W sobotę gdzieś jeszcze musimy jedną noc sobie przenocować i w niedzielę rano o ósmej mamy pociąg do Luksoru. dziesięć godzin pociągiem, a właśnie dzisiaj rezerwowałem. Niestety em, jeszcze chyba wczoraj czy przedwczoraj sprawdzałem, było jeszcze bilety na pierwszą klasę.
No, pochwal się, pochwal. Wczoraj.
Pierwsza klasa kosztuje dwieście chyba z kawałkiem funtów, czyli czterdzieści pięć złotych chyba bilet kosztował. dziesięć godzin jazdy pierwszą klasą. Ale niestety już dzisiaj nie było, chyba, może było jedno miejsce. Nie było już dzisiaj wolnych, e, miejsc w pierwszej klasie na dwie osoby, więc jedziemy drugą klasą, a druga klasa za, e, za dwie osoby dwieście chyba trzydzieści funtów, e, czyli ile?
dwadzieścia pięć.
czterdzieści, czterdzieści pięć, no niecałe pięćdziesiąt złotych za dwie osoby, dziesięć godzin jazdy pociągiem. Więc nieźle, no strasznie tanie są te przejazdy.
Tańsze niż w Indiach, bo w sumie w Indiach to nie były wcale takie tanie.
Mhm. No.
Chyba że tym jakimś najgorszym.
Także idziemy spać. Na razie.